Witam wszystkich z tej strony Fnafik-roll i witam was w mega potężnym odcinku, bo dzisiaj coś dodali. Chapter 2. Wow! Nie, tylko będzie już za jakieś kilka miesięcy pewnie. Dobra. Bo dzisiaj zhakujemy Scratchera. Ściany są cały czas. Ściany się jeszcze nie błyszczą. Okej, no to chyba włazimy do portalu. I właśnie w tym rzecz. Dzisiaj będziemy hakować. No i zobaczcie, ja widzę po prostu, gdzie mój skin skończył i mogę go przemieszczać w różne, różniste miejsca, bo dzisiaj hakujemy przecież. Tutaj mamy naszego ziomeczka. I co by się stało, jakbym wziął, co nie? Coś. I teraz zrobił coś mega. I teraz puścił grę. Wiecie, jak to hakowanie, trochę się będzie uruchamiać pewnie. Bo namieszałem trochę w całym systemie gry. <laughs> Ale dobra. No i co? No ziomeczku. No mój ziomeczek wygląda dobrze. Oj, oj. No już nie tak dobrze. Czyli co? Powiedzmy, że to bym wziął sobie i żeby ten... Tutaj mamy Scratchera, co nie? To weźmy go, otwórzmy. Ziomeczku, ty masz tutaj chodzić. Co nie? Ty tędy łazisz sobie tutaj. I potem się tak obracasz. Leżysz tu za graczem wszędzie. Za twoim przyjacielem. <clears throat> Rozbrajasz drzwi. Super zabawa w ogóle. I potem, czekajcie. Jeszcze raz się obracasz. Idziesz do swojego blaciska. Rozwalasz mu klatkę. Uwalniasz go. Uwalniasz go. On jest za duży.
I potem się całują i jest... Całują i jest dobre zakończenie. Takie coś. <clears throat> On nikogo nie zabił, tutaj nic nie ma, powiedzmy. Drzewko nawet się jarało. A, ogień. Światełko jakieś, to też usuwamy. Ale to jest ciemno! Ale dobra, mnie najbardziej ciekawi, co jest za mapą. Coś dodali, ale bez playtu nie ma. Jakiś domek nawet. Jakiś model na biego. Czyli to. Ja mam dużo opcji. Tutaj na przykład o kurde. O, to... Nie, nie wierzę. Że wy aż tacy leniwi byliście? Nie wierzę. <clears throat> Nie no. Napiszcie, jakie kolory można mu dać, no bo ja nie mam pomysłu. Zielony. Niebieski. I teraz zielony. Nie, dobra. Jasny niebieski. <laughs> Nie wiem. Dobra, to na razie zostawmy. Tutaj to okropnie wygląda. A co to mamy? Jakiś biwak chyba. Tutaj mamy... Czemu tutaj są różne rzeczy też z Poppy Playtime? Pa, w Poppy Playtime tak zrobili nawet. Mam zabawkę zepsutą. Ta muzyczka cały czas leci. To jest za głośne. Ja nie słyszę własnych myśli. O, jakieś drzwiczki. I droga. Jakieś, nie wiem. Co? Co? Roblox, wow. Tutaj samochodzik się jara, dymek dodali. Nie ma. Nie ma ognia. Daję wam zakaz ognia, usuwamy. Co jakbyśmy usunęli? No to... Co to?
Czy ten portal sobie stąd postanowił? Tak. Co? What the Jak oni to zrobili? Portal se chyba zjechał ze zjeżdżalni. Czekajcie, bo jak my to gramy, jako gracz, to wtedy te wenty się otwierają i takie pum, tak spadają. Wow. Jak ja mam moc w tym Roblox Studio dzisiaj. W tym ogromną moc. O nie, no ja usuwam. Usuwam grę, która nawet nie należy do mnie. To usuwamy. Co to było? Ja pierdzielę, to taka, niby taka mała część, a jednak tak dużo znaczy. Ciekawi mnie też bardzo, czy ten most, czy on, no po prostu jakby był prosty, to by sięgał do końca też. <laughs> Nawet już nie będę wspominać, że nie ma nawet wyjścia tam na końcu, ale dobra. Na szybko sobie go ustawmy. O, klucz można jeszcze dać tutaj. Dziwnie to wygląda. Całkowicie psuje Scratchera. Wy musicie to docenić, że ja się włamałem trochę, bo to nie jest takie, wiecie. No, Admiros hakuje, no to ja chyba też mogę. Od razu mówię, dostałem zgodę od twórcy, że mogę lekko zhakować. No więc nie, most połamany, nie sięga nawet. Usuwamy. Trzeba było troszkę rozjaśnić to miejsce. Ścianki usuwamy. Mega rozjaśnione. O kurde. To można jako... O, powiększyć chyba mogę. No to... Pyk. Pyk. Pyk i mamy. Co ja zrobiłem? Klucz usuwamy, drzwi nie ma, do klucza też nie może być. Za jasno. Co? Oni dali po dwie lampki? What? Jest obok siebie. Dobra, robimy, że nie ma przejścia. Ty to samo zrobili. No nie no. Usuwamy to pomieszczenie. Wow.
To nie pasuje do wystroju gry trochę. Na dach jeszcze. Tutaj coś usuwamy. Ja się nie nadaję. Już chyba wiem, czemu mi nie dali do edytowania Scratchera. <clears throat> Ja to wiem. Ciebie usuwamy, pomarańczowy kluczyk też, drzwiczki usuwamy. Nie no, ja psuję grę. A jakby tutaj takiego parkura zrobić? Co to za dach oni tutaj dali? Czy ten dach to jest budynek? I ja o tym po prostu nie wiedziałem? Tak. Moi drodzy, to ten dach to cały czas był taki wieżowiec. Nie, się usuwałem dach. Roblox usuwamy. <clears throat> To jest chyba, no. Wy się całujecie takie. Dobra, nie. <laughs> Ja się tak dobrze bawię. No i Noki postanowił raz na zawsze wleźć do szafy i już z niej nie wychodzić. Komu trochę dupa wystawała, więc musiał poczekać, aż się trochę zestarzeje i się pomniejszy. I potem go w ogóle nie było widać. Klucz jeszcze usuniemy. I czekajcie, wejdę w pliki jakieś tamtej szafy. Nie. Tutaj mamy te drzwiczki, co nie? To zamknijmy go. <clears throat> To będzie super. <clears throat> Zamkniemy typa, który wcześniej był na etykietce, w szafie. <clears throat> Jestem inteligentny, ale ze mnie big brain, wiem. Wystaję. Ja muszę to zrobić idealnie, wprost. Dobra, idealnie nikt nie będzie. Czemu ten klucz tutaj jest? Wchodzimy w tą klamkę jeszcze. To jest trochę za bardzo podejrzane.
No i zobaczcie, no szafa <clears throat> jakby w ogóle nic tutaj nie było. <clears throat> Jakby się nawet jej nie dało otworzyć, wiecie. Co, ile oni tutaj szczególików pododawali. Tego gra się tyle uruchamia. Co to jest? Luby? Aha. You win. <laughs> Nie da się wygrać. Co? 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 Oh my god. Oh my god. Ziomeczku, ty masz tam spaść. Okej. Okay. No i spada. Pyk. Był i się zmył. <laughs> To było cudowne. Też uruchomiliśmy. To jest... Nie wiem, co to jest. Ale też nie chcę spada. <laughs> Jak się super rozwalił. A gdzie ja dałem w końcu swojego skina? <laughs> Nie jestem pewien. Trudno. Dobra, co mamy za tym? Chwila prawdy. Nic. No to tak wygląda, dobra. Oni sobie zrobili takie coś tylko. Dobra, już za dużo zrobiłem w tej grze. Ta gra by była przecudowna, gdybym ja ją stworzył. O, grabpak. Trudno, nie był i się zmył. Jak oni się napracowali. Dobra, usuwamy wszystko inne. No teraz to z tej gry raczej już nic nie będzie. To zablokowali, więc nie można tego usunąć. Ale wiedzieli, że się znajdzie na pewno kilka osób takich jak ja. Usuwamy i robimy jednocześnie najgorszą grę na świecie. No i kto by chciał w takie coś grać? No właśnie. Pyk, no i no problem. A kluczyk niech sobie zostanie. Gdzie jest ten ogień? Nie da się go. O, ten ziomeczek. O. Ale słodziak. A co jakbyśmy go tak...
Leciutko powiększyli. Spadaj. Czekajcie, trzeba było go wziąć i dać bardziej tutaj gdzieś. Bum! <laughs> Ależ to cudo. Usunął się. <laughs> Nie wiem. No i to w sumie wszystko. Zepsułem całkowicie grę. Czekajcie, mogę. Jak chcecie, to mogę jeszcze bardziej tą grę zepsuć. Wystarczy, że podlecę na taką wysokość mniej więcej. Pyk. No i już praktycznie nic nie ma. Chyba to zablokowali, co nie? No. No ja muszę dosłownie wszystko w tej grze usunąć. To moje dzisiejsze zadanie, widzowie. <sighs> A, portalu już też nie ma, więc. Oto Scratcher, przepiękny. Dobra, to wszystko. Więcej już nie chcecie nawet, bo to jest już za dużo. A więc pa pa.